Cześć. Kiedyś dawno temu, jak tylko pierwszy raz zetknąłem się z grą The Hunter, pomyślałem, że byłoby świetnie, gdyby na tym silniku pojawiła się gra w otwartym świecie o wędkowaniu. No i stało się, taka gra powstała i ma pojawić się jeszcze w tym roku. Dokładna data premiery nie została opublikowana. Pojawił się natomiast dosyć ogólnikowy opis. Będę bazował tutaj na Steamie. Twórcy The Hunter Call of the Wild, czyli gry, której na pewno nie trzeba Wam przedstawiać, prezentują nam nowatorski symulator wędkarstwa. Podkreślam, że pada tutaj słowo symulator i trzeba być tutaj na to wyczulonym, bo w dalszym opisie to tak nie do końca pewnie się z symulacją będzie zgrywało, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Eksploruj świat i znajdź doskonałe miejsce do łowienia, przemieszczaj się po rozległych wodach samemu lub ze znajomymi i wyrusz w podróż, by zostać mistrzem wędkarstwa. I tutaj zwróciłbym uwagę na to sformułowanie mistrzem wędkarstwa. Czy szykuje się jakaś konkurencja dla Fishing Planet? Ciężko stwierdzić, jaka będzie formuła. Czy to będzie formuła taka nie typowo eksploracyjno-wędkarska, łącznie z naciskiem na multiplayer, czy będą się tam działy jakieś wydarzenia, czy będą jakieś faktycznie mistrzostwa, turnieje, wydarzenia dodatkowe. Ciężko stwierdzić, jaką twórcy przyjmą formułę. Jaką formułę natomiast ma Call of the Wild, to wiecie. Wiecie też, ile wyszło D L C i w jakiej formie i co potrafili dodawać też i w jakiej cenie. Więc tutaj pole do popisu będzie ogromne moim zdaniem przy tej grze, chyba jeszcze większe niż nie przy, przy tematyce myśliwskiej, więc zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. I teraz dwa słowa odnośnie świata. Świat w Call of the Wild jest pełen spektakularnych łowisk, zapierających dech w piersiach miejsc, które można eksplorować pieszo, w pojazdach terenowych lub w łodziach. No i tutaj pojawiają się informacje o tym, jak będzie się można przemieszczać. Oczywiście pewnie tam później jeszcze wjadą jakieś kłady, nie kłady i tego typu rzeczy, namioty i różne tam pewnie takie zasiadkowe tematy, to można już pójść śladem i przejrzeć sobie, jak wyglądały D L C do, do Huntera, to też będzie wiadomo, jak tutaj to może się rozegrać. Przemieszczając się po sieci połączonych rzek i jezior, przemierzaj tętniący życiem świat we własnym tempie i odkrywaj meandrujące rzeki, majestatyczne szczyty górskie, krystaliczne źródła, niesamowite szlaki wędrowne i ukryte jeziorka. No i to ukryte jeziorka warto zaznaczyć, bo pewnie może być tak, że będą jakieś tam szlaki wytyczone, otwarte, a będą się trafiały jakieś miejsca, gdzie będzie można natknąć się na jakieś ciekawe gatunki albo na jakieś lepsze sztuki. Nie, zobaczymy, co z tego wyjdzie i jaka to będzie dokładnie forma. Natomiast przepis jest na tą grę gotowy, można powiedzieć, bo ten świat, który nie był wykreowany do tej pory, no tutaj się wiele nie zmienił. Nie, po prostu większa ilość lasów zamieniła się w, w jeziora, rzeki, źródła jakieś tam inne cieki wodne, więc no tutaj <laughs> jakiejś wielkiej filozofii nie będzie. Jednak najważniejszy będzie aspekt tego, w jaki sposób zostanie rozwiązana kwestia łowienia, czyli głównego nie, tak jakby motywu tej gry, bo tutaj widzę, że jest straszny nacisk na, na eksplorację, tam gdzieś padało słowo symulator. No cóż, zobaczymy, co z tego wyjdzie, natomiast jest też informacja, że można wybrać się na relaksujący nocny połów nad jeziorem, więc od razu mamy informację, że nocne połowy będą możliwe. Są też widoczne wieże obserwacyjne, być może z nimi też coś będzie związanego. Jest też opcja taka, żeby wstać rano skoro świt i spróbować zapolować na wymarzoną zdobycz, czyli też niejako pojawia się informacja, że ten czas będzie odgrywał rolę, bo pojawia się słowo o nocnej zasiadce, pojawia się słowo o, o wstawaniu skoro świt, żeby wybrać się na, na jakąś tam zdobycz, czyli być może czas będzie tutaj odgrywał istotną rolę. W końcu, tak jak mówiłem i będę do tego nawiązywał, zaraz w pierwszym akapicie twórcy odważnie nazywają to symulatorem, więc z tym radził, radziłbym uważać, bo nie, słowo symulator w odniesieniu do wędkarstwa to jest coś no, troszeczkę skomplikowanego, więc zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Pojawił się też inny bohater główny, czyli bas, nieustępliwa i waleczna ryba, która w naszych regionach jest dosyć egzotyczna i dla nas trochę odległa, dlatego ja od gier związanych z tornamentami i tego typu rzeczami i z nazwą, która opierała się na tej rybie, to raczej się trzymałem od tego z daleka, więc tutaj mam nadzieję, że to będzie taki element regionalny, który później się rozwinie i to wędkarstwo przybliży się bardziej w naszym kierunku niż gdzieś tam dalej, gdzie te basy są wszechobecne, bo ja szczerze nie przepadam za tym rodzajem łowienia tych ryb. Mówię tutaj oczywiście o sposobie wirtualnym, nierealnym, bo to jest inna bajka. Więc pojawiają się też tutaj słowa o intuicyjnym systemie zarzucania, więc tam był symulator, to mamy intuicyjny system zarzucania. Więc jeżeli to będzie kliknij lewym i machnij cokolwiek myszką, żeby to poleciało, no to zobaczymy. Być może pojawi się coś więcej, gdzie trzeba będzie więcej wysiłków to włożyć, żeby rzucić dokładnie tam, gdzie się chce, czy na przykład pojawi się jakiś wiatr, który będzie w tym przeszkadzał. Następnie są też zapewnienia o realistycznych i wciągających doświadczeniach wędkarskich. Najważniejsze w tym wszystkim będzie to, w jaki sposób ta ryba zostanie zacięta, doholowana, czy też nie. Jak będzie rozwiązana kwestia przeciążeń, jak będą rozwiązane kwestie podbierania tej ryby, czy to będzie z automatu, że jak będzie mała, to wyciągniemy ją po prostu, czy jednak będzie trzeba się nie, troszeczkę nagimnastykować. Każdy gatunek ryb ma swoje wyjątkowe cechy i zachowania, więc konieczne będzie kontrowanie ich ruchów podczas holowania. No i tutaj pojawia się informacja, że jakieś kontry trzeba będzie wykonywać.
Pytanie tylko, jakie to będą kontry i na ile to będą rzeczy powtarzalne. To znaczy, na pewno nie chciałbym tutaj zobaczyć takiego schematu, że jak szczupaka gdzieś tam zatniemy, no to on zrobi najpierw dwa razy w prawo, potem w lewo, potem przesunie się do przodu i tak za każdym razem. A jedyna różnica w tym to będzie, jak daleko rzucimy lub też jak duży ten szczupak będzie, więc nie chciałbym takiej powtarzalności schematów w tym holowaniu. Pożyjemy, zobaczymy. Ponadto dzięki systemowi, który wiernie imituje temperaturę wody, głębokość i wiele innych czynników wpływających na lokalizację populacji danego gatunku, każdy połów zostanie na długo w pamięci. No zobaczymy, jak to z tymi połowami będzie. Poznaj i opanuj do perfekcji różne techniki wędkarskie i dostosuj swoją strategię, aby złowić najbardziej spektakularne osobniki. Używaj szerokiej gamy wędek i personalizuj je dzięki ogromnej liczbie kołowrotków, żyłek, spławików, haczyków, wabików i przynęt. No i tutaj stop, bo pojawia się informacja, że będą różne kołowrotki, żyłki, spławiki, haczyki, czyli e, mamy tutaj poniekąd informację, że wędkarstwo spławikowe e, na starcie się pojawi. Oczywiście bez koszyczka nie podchodź, czyli no, mam nadzieję, że takie metody również na starcie się pojawią. Ewentualnie jeszcze no, jestem w stanie to zrozumieć, że pojawią się w późniejszym czasie, ale nie wyobrażam sobie, żeby tam były tylko basy, szczupaki, okonie i, i trochę błystek plus y, kilka haczyków y, i parę prostych spławików y, na jakieś tam białe ryby, więc no, mam nadzieję, że to się rozwinie w dosyć bogaty sposób. No, patrząc na to, jak mm, rozwinęła się gra the Hunter, no to myślę, że tutaj też tak będzie, przynajmniej ja mam takie oczekiwania. Stwórz kolekcję własnego wyposażenia, stawiaj czoła największym wędkarskim wyzwaniom. Twoja droga do mistrzostwa właśnie się zaczyna. I tutaj po raz kolejny pada słowo mistrzostwa, czyli być może pojawi się jakiś bardziej złożony lub nie system rozwoju, system, w którym będziemy mogli w jakiś sposób się rozwijać. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo nacisk jest zarówno na samotną eksplorację, jak i na wspólną eksplorację, więc zobaczymy, co, co autorzy będą mieli na myśli. Przemierzaj otwarte rzeki i jeziora w pojedynkę lub dołącz do znajomych i innych graczy w rozgrywce wieloosobowej, aby doświadczyć wędkarstwa na wiele ekscytujących sposobów. Eksploruj otwarty świat, spotkaj się z innymi wędkarzami i wyruszcie razem na niezapomnianą przygodę. Więc tak to wygląda od strony ogólnej Steamowej. No i oczywiście tutaj najważniejsze na koniec, czyli gra będzie ciągle rozwijana za pomocą regularnie dodawanej płatnej i darmowej zawartości. Oczywiście tej części darmowej zawartości standardowo nie będzie za wiele, tej części płatnej pewnie będzie więcej. Mam nadzieję, że nie dostaniemy czegoś takiego na wzór gry, która już wyszła, na którą się troszeczkę może już pomysły, rezerwaty i bronie i zwierzęta skończyły do upolowania, więc teraz weźmy to, co jest, zabierzmy trochę lasu, dodajmy trochę wody, wrzućmy tam ryby, zamiast spluwy dajmy w rękę wędkę, no i połówmy ryby, tak? Mam nadzieję, że to nie będzie coś na zasadzie moda z rybami do gry, która już na rynku jest, tylko to będzie zupełnie coś innego, bo ja osobiście mam dosyć duże oczekiwania co do tej gry i będę ją śledził i na bieżąco Was informował o wszystkim, czego uda mi się o niej dowiedzieć, no bo nie ukrywam, że mam na nią smaka, krótko mówiąc. I na sam koniec dwa słowa o wymaganiach sprzętowych. Nie są one jakieś tam mega wygórowane, czyli Windows dziesięć jedenaście, sześćdziesiąt cztero bitowy, w minimalnych pojawia się i piątka, w zalecanych i siódemka, w ryśkach pojawia się piątka szesnaście zero zero albo szesnaście zero zero X, więc tutaj jakichś tam wielkich wymagań nie ma. RAM osiem i szesnaście giga, oczywiście ta ósemka w zupełności wystarczy, jeżeli nie będziecie grali w cztery K. Do tego taki, można powiedzieć, przełamany schemat między kartami, czyli tu mamy w, w minimalnych trzy, trzy czterogigową kartę, w zalecanych macie ośmiogigowe kartę i tutaj się pojawia dziesięć siedemdziesiąt karta, czyli jesteśmy jeszcze nadal w obszarze G T X-ów, nie R T X-ów, więc wydaje mi się, że, że tutaj na spokojnie to wszystko będzie ładnie chodziło. Wersja dwanaście, jeżeli chodzi o Directa, i dwadzieścia pięć giga dostępnej przestrzeni. O ile dobrze pamiętam, to chyba sześćdziesiąt giga surowy The Hunter zajmował, czyli macie tutaj od razu rozbieżność, jak te światy będą wyglądały. Oczywiście no, tutaj w przypadku wędkarstwa nie będzie aż tak rozległy teren potrzebny, bo wiadomo, będzie to przemieszczanie się, będą te tereny górskie i tak dalej, ale nie będą to musiały być tak ogromne obszary jak w przypadku polowań, więc tutaj to będzie delikatnie inaczej wyglądało. Poza tym dochodzą łodzie, dochodzą pojazdy, więc to podróżowanie też nie może zajmować nie wiadomo ile czasu, no bo w końcu chcemy iść na ryby, a nie grać w symulator chodzenia, więc tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Tyle się dowiedzieliśmy. Są to bardzo ogólnikowe informacje, z których można sobie wiele dopowiadać. Z konkretów to jak na razie to jest ładnie marketingowo, fajnie wygląda. Pojawiło się dużo ładnych obrazków, kilka ciekawych ujęć, z których nie chciałbym niczego wnioskować, bo jest na to zdecydowanie za wcześnie. Czekamy na kolejne informacje. Do następnego, cześć.